Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ostatnie trzy filmiki były takie głównie rozrywkowe, zresztą bardzo zapraszam Was do ich obejrzenia. Więc stwierdziłam, że już czas nagrać dla Was jakiś ciekawy filmik z poradami. I słuchajcie, padło na temat brzucha, czyli ten film będzie skierowany dla wszystkich tych, nie tylko, ale głównie dla tych, którzy chcieliby zamaskować w jakiś sposób swój brzuch. Więc w tym filmie przedstawię Wam szereg porad, trików, w jaki sposób zamaskować ten brzuch oraz jakich rzeczy nie nosić, aby tego brzucha nie uwydatniać. Zaczynajmy! Chciałabym jeszcze zaznaczyć, bo z pewnością pojawią się i takie komentarze dotyczące tego, że namawiam Was do tego, abyście tylko ten brzuch maskowali, a nie próbowali się go pozbyć. Wręcz przeciwnie, zachęcam wszystkich do ćwiczeń. Sprawdźcie, aby tego brzucha nie było, abyście go nie musieli maskować, wtedy z pewnością będzie dużo prościej. Wiem jednak, że metamorfoza, jeśli się już na takową zdecydowaliście, nie trwa kilku dni, a kilka tygodni, kilka miesięcy, kilka lat, w związku z czym przez ten okres metamorfozy warto jest znać takie triki, dopóki nie będziecie mieli tej idealnej sylwetki, żebyście wiedzieli, jak najzwyczajniej w świecie te jakieś swoje ewentualne mankamenty maskować. W pierwszej części filmu przedstawię Wam elementy garderoby, których powinnyście unikać, posiadając jakieś fałdki czy wystający brzuch. I chciałabym zacząć od takiej kluczowej kwestii, jaką są spodnie z niskim stanem. Powinnyście je wyeliminować, jeśli macie właśnie jakieś wystające boczki. Te spodnie naprawdę w ogromny sposób potrafią uwydatnić mankamenty, jakimi są właśnie wystające boczki, więc naprawdę powinnyście starać się wyeliminować ten element garderoby i zastąpić go innym. Musicie uważać również na to, co nosicie u góry, czyli jakie topy dobieracie do swojej stylizacji. I w tej kwestii odradziłabym Wam wszystkie obcisłe topy, takie, które są bardzo przylegające do ciała. W momencie, gdy decydujecie się na jedynie jeden element na górze, czyli jeśli będzie widoczna tylko taka obcisła bluzka, ona uwydatni wszystkie mankamenty i uwierzcie mi, nie będzie się to prezentować dobrze. A drugą kwestią jest unikanie crop topów, czyli takich krótszych bluzeczek, sweterków, które jeszcze w większy sposób przyciągną uwagę do Waszego wystającego brzucha, do Waszych wystających boczków. Właśnie tych dwóch elementów takich kluczowych powinnyście unikać.
Jak już mowa o górnych elementach garderoby, to jeszcze ważnym aspektem jest to, aby unikać tych topów, które mają na wysokości brzucha różnego rodzaju kieszenie czy zamki. Takie dodatki, takie elementy zwracają jeszcze większą uwagę na Wasz brzuch i po prostu przyciągają całą uwagę, skupiają uwagę właśnie w tych okolicach, a właśnie powinnyście starać się odwrócić tą uwagę tutaj od tego obszaru, w związku z czym takie elementy garderoby również nie są dla Was. Przed momentem wypowiedziałam dość ważne zdanie, więc mam nadzieję, że słuchałyście uważnie. A mianowicie powiedziałam, że kluczową sprawą, najważniejszą jest to, aby nie przyciągać uwagi do obszaru, jakim jest brzuch, a tą uwagę odciągać. Więc dziewczyny, uważajcie na wszelkiego rodzaju małe torebeczki, które Wam tutaj wiszą na wysokości brzucha, czy różnego rodzaju paski, które jeszcze ten brzuch będą bardziej podkreślać. Naprawdę bądźcie czujne i uważajcie na tego typu elementy, bo są one, uwierzcie mi, naprawdę Waszym największym wrogiem. Więc teraz przejdę do drugiej części filmiku, w której opowiem Wam, w jaki sposób maskować brzuch, czyli jakie elementy garderoby powinnyście nosić. Za moment poznacie 10 trików, dzięki którym Wasze życie stanie się o niebo prostsze. Dzięki temu nie będziecie się już zastanawiały i myślały cały czas o tym, że jak siedzicie, to Wam tutaj coś wystaje, coś się wylewa. Słuchajcie, numer 1 na mojej liście są to spodnie z wysokim stanem. Niekoniecznie bardzo wysokim, ale z wyższym. Takim, który ten brzuch Wam zakryje, ale pamiętajcie, nie możecie kupić tych spodni zbyt ciasnych, bo jeśli zdecydujecie się na zbyt ciasne spodnie z wysokim stanem, to i tak Wam nic nie da, ponieważ te boczki będą tutaj samoistnie wystawać, więc uważajcie również na to, ale spodnie z wysokim stanem są naprawdę znakomitym rozwiązaniem. Kolejnym dołem, jaki mogę Wam zaproponować, są to ołówkowe spódnice, również z takim wyższym stanem. Dzięki temu również zakryją one właśnie tutaj ten obszar brzucha i nie będziecie musiały się właśnie martwić, czy Wam coś tam wystaje, czy też nie. Numer 3 na mojej liście jest to jakaś luźniejsza góra, ale nie taka, która totalnie zmasakruje Waszą sylwetkę, a taka, którą możecie włożyć na przykład w środek spodni, wypuścić przód. Jest to właśnie taki mój sprawdzony sposób na to, żeby tutaj wszystko było zamaskowane, żeby ten brzuch nie był w żadnym stopniu widoczny. Jest to naprawdę świetny zabieg. W momencie, gdy zakładacie luźniejszą koszulę, wkładacie ją przodem w spodnie, Wyciągacie, żeby ona była taka luźniejsza i prezentuje się ona naprawdę świetnie. Musicie jednak pamiętać o tym, aby do takich luźnych koszul dobrać jakiś dopasowany dół, żeby ta Wasza stylizacja nie wyglądała komicznie, żebyście nie wyglądały jak taki worek, a jednak żeby te proporcje były zachowane i żebyście wyglądały bardzo kobieco. Luźne góry są naprawdę świetnym, świetnym rozwiązaniem. Co jeszcze mogę Wam zaproponować, to owszem, luźniejsze góry, ale w ciemniejszych kolorach. Będą one również w bardzo fajny sposób tą uwagę od brzucha odciągały. Nadają się naprawdę do tego dużo, dużo bardziej, aniżeli topy w jasnych kolorach. Kolejnym świetnym wyjściem są topy w wszelkiego rodzaju printy, wzory, w jakieś marszczenia. Wtedy sprawia to, że coś się tutaj dzieje w okolicach brzucha, ale nie bardzo wiadomo, co tam się dzieje. I wtedy ten wystający brzuch, boczki nie są tak widoczne, tylko ta uwaga jest w jakiś sposób odwrócona, ponieważ cały czas coś tam, coś tam jest. Ktoś w momencie, gdy na Was patrzy, skupi swoją uwagę na tym, że jest tam po prostu multum jakichś elementów, wzorów, kwiatków, pasków, czegokolwiek. Więc jak najbardziej postawcie na element garderoby w jakieś fajne wzory. Świetną, ale to prześwietną sprawą jest noszenie warstw w tym wypadku. Wtedy możecie sobie pozwolić nawet na założenie czegoś bardziej dopasowanego na górę, ale właśnie pod warunkiem, że na wierzch założycie jeszcze coś. I nie mówię tutaj o czymś na wierzch również dopasowanym, ale właśnie, właśnie takim luźniejszym, typu jakiś sweter oversize'owy, jakaś kamizela, jakaś marynarka taka luźniejsza, oversize'owa. Będzie się to prezentować w znakomity sposób, Wy będziecie się czuły bardzo, bardzo komfortowo. Proporcje nie zostaną zaburzone, ponieważ tutaj będzie dopasowane, tu będzie luźniejsze, nie będziecie wyglądać jakoś workowato, tylko naprawdę bardzo, bardzo fajnie. A ta uwaga na brzuchu się nie będzie skupić. Wspomniane przeze mnie malutkie torebki są zabójcą, są wrogiem, ale naszym przyjacielem mogą być ogromne torebki, które właśnie odwrócą uwagę od brzucha i skupią całą, całą uwagę na sobie. To samo poczyni taka dość ordynarna, konkretna biżuteria, na przykład na Waszych palcach czy na szyi i wtedy cała uwaga skupi się na jakimś ogromnym naszyjniku czy na jakichś wielkich pierścionkach. Co jeszcze Wam mogę polecić, jeśli chodzi o maskowanie brzucha, to przeogromniaste szale, które swoją drogą uwielbiam. Wystarczy, że zawiesicie sobie je tutaj w taki luźny sposób. Nikt już tutaj nie zwróci uwagi na to, co się dzieje pod spodem, tylko całą uwagę będzie skupiał ten przeogromny szalik.
Dziewiątym i bardzo pomocnym elementem garderoby będą wszelkiego rodzaju luźniejsze tuniki, sukienki. Między innymi takie, jaką mam na sobie w dniu dzisiejszym, czyli takie luźno puszczone. Co jeszcze? To słuchajcie, taką kluczową sprawą, którą zostawiłam właściwie na sam koniec, jest modelująca bielizna, o której powinnyście pamiętać. Modelująca bielizna, która jest wyższa, która będzie Wam sięgać aż tutaj pod biust do talii. Uwierzcie mi, że ona bardzo zniweluje w ogromny sposób wszelkiego rodzaju boczki czy fałdki. Będziecie pięknie wymodelowane, ten kształt będzie super i po prostu nie będzie miało prawa Wam cokolwiek wystawać spoza spodni. Więc jeśli dziewczyny macie taki problem, to naprawdę bardzo rekomenduję Wam tego typu bieliznę. Polecam, bo z doświadczenia wiem, że naprawdę wielu kobietom się to przydaje. Wiele kobiet od momentu, gdy zaczynają nosić taką bieliznę modelującą, nie może się z nią w późniejszym czasie rozstać. Co do bielizny modelującej, to jeszcze muszę tutaj wspomnieć o tym, aby ta bielizna była w rozmiarze mniejszym, aniżeli nosicie na co dzień, ponieważ ta bielizna ma Was nie ścisnąć jakoś naprawdę konkretnie na maksa, tak żeby Wam coś tam dalej wystawało. Ma być gdzieś o jeden rozmiar mniejsza, żeby Was ścisnęła tak delikatnie, żeby to ciało było w bardzo ładny sposób wymodelowane. Więc pamiętajcie o tym. W momencie, gdy zakupicie bieliznę modelującą, która jest w Waszym rozmiarze, ona będzie zbyt taka szeroka, zbyt taka rozciągnięta i ten efekt, który uzyskacie, nie będzie taki pożądany, jaki ten efekt będzie w momencie, gdy ta bielizna będzie o rozmiar mniejsza, więc o tym też pamiętajcie. No i na tej bieliźnie, na tym chciałabym zakończyć ten filmik. Mam nadzieję, że te wszystkie porady, o których przed momentem wspomniałam, okażą się być pomocne, że któraś z Was z nich skorzysta. Sądzę, że wybrałam takie naprawdę kluczowe sprawy i wyszczególniłam to, czego powinnyście unikać i to, co powinno się stać Waszym najlepszym przyjacielem. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy stosujecie takie triki, jeśli macie właśnie problem z wystającym brzuchem i boczkami. I jeszcze dajcie mi znać, czy chciałybyście właśnie więcej tego typu filmików, w jaki sposób tuszować, maskować jakieś ewentualne mankamenty Waszej figury. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Zachęcam Was wszystkich również do zasubskrybowania mojego kanału. Będziecie wtedy mogli być na bieżąco z wszelkiego rodzaju filmikami, zarówno z rozrywkowymi, jak i tymi z poradami. A my standardowo widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Tell me what to do, 'cause I can't hold on to your love.
Oh, I'm just holding you up. I feel so high, yeah.